Cześć, znajdujemy się na Mokotowie przy samej stacji metra Wierzbno. To stąd potrzebujemy około od trzech do dziesięciu minut, żeby dojechać do Łazienek Królewskich, do pięknego Parku Arkadia, do Parku Wodnego Warszawianka. Niedaleko też jest tor łyżwiarski Stegny, Galeria Mokotów czy Telewizja Polska przy ulicy Woronicza. Tak samo z tego miejsca, ze stacji metra dojedziemy w kilka minut do centrum Warszawy. Ale co jest najważniejsze, wystarczy nam dosłownie kilka minut, wystarczy nam kilka minut pieszo, trzy minuty dokładnie pieszo stąd, żeby dojść do ulicy Okęckiej, przy której znajduje się mieszkanie o powierzchni czterdziestu jeden metrów kwadratowych. Salon z aneksem kuchennym plus sypialnia. Mieszkanie zostało dwa lata temu wyremontowane, posiada klimatyzację i właściwie jest gotowe do wprowadzenia. Idealnie nadaje się dla singla, pary lub pod wynajem. Tak samo blok był odświeżony, wymienione zostały instalacje i pojawiły się tam dwie nowoczesne windy. Jeżeli chciałbyś zobaczyć to mieszkanie, skontaktuj się ze mną. Ja nazywam się Waldemar Krzysztof Andrzej Janusz, człowiek bez nazwiska, za to z wielkim zaangażowaniem. Pracuję w Biurze Nieruchomości Bonus Nieruchomości Warszawa. Link do tej oferty znajdziesz poniżej. Zapraszam.